My, I N F J, jesteśmy takimi typami osobowościowymi, które widzą rzeczywistość w całości. Co to znaczy? My próbujemy przynajmniej zobaczyć rzeczywistość, która nas otacza, tak jakby z, z, pta-, z lotu ptaka. My nie jesteśmy osobami, które postrzegają i rozumieją rzeczywistość poprzez wchodzenie w szczegóły. My jesteśmy osobami, które bardziej właśnie próbują złapać całą rzeczywistość i zrozumieć, w jaki sposób pewne mechanizmy działają i wtedy dopiero wchodzimy w jakieś tam szczegóły. To znaczy najpierw musimy mieć ten takie spojrzenie z lotu ptaka. Jest to bardzo mocno związane z tym, no przede wszystkim związane z tym, że my mamy z tą naszą pierwszą funkcją, to znaczy tą intuicją, wewnętrzną intuicją i tak naprawdę to jest pierwsza nasza funkcja kognatywna, najbardziej działająca, naj-, jakaś taka najmocniejsza, charakteryzująca nas. I jeszcze jeden inny typ, mianowicie I N T J. Te dwa typy osobowościowe mają najbardziej mocno rozwiązane właśnie te widzenie rzeczywistości z lotu ptaka, rozumienie rzeczywistości właśnie w całości, nie poprzez szczegóły. I tak naprawdę o co chodzi? W jaki sposób my patrzymy na świat, jak my odbieramy świat, bo my to robimy właśnie inaczej niż pozostałe typy. Mianowicie my, cokolwiek nie wchodzi przez nasze zmysły, przez oczy, przez uszy, przez dotyk, cokolwiek w jaki sposób my nie postrzegamy, czy przez głowę rzeczywistości, to, to my to wszystko porządkujemy w pewnego rodzaju schematy. U nas przez cały czas głowa tik, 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 tik chodzi i przez cały czas wszystko systematyzuje. Ja to wiem po samej sobie i to jest rzecz naturalna, my to w ogóle nie, wyś-, nie wkładamy w to żadnego wysiłku, tu nie ma żadnego jakiegoś y, spocenia się, nie, to po prostu się dzieje samoistnie, prawda? Cokolwiek y, popatrzę, patrzę na drzewo, jest takie czy inne drzewo, to od razu sobie myślę, okej, dobrze, y, liściaste, iglaste, jaka rodzina, czy to są tylko amerykańskie, czy to są drzewa, które występują w Polsce, y, y, jakie mają liście, jakie owoce i tak dalej, i tak dalej. Y, wszystko muszę mieć jakoś zorganizowane, albo to jest w tabelkach, albo w jakichś zbiorach. Ja w swojej głowie mam takie olbrzymie pucle. Moje, moja cała rzeczywistość, cała moja rzeczywistość, całe moje życie, y, od małego do dzisiejszego dnia, łącznie z moją pracą zawodową, ze wszystkimi wakacjami, znajomościami, wszystko, co w moim życiu było i jest, to jest pokładane w takie olbrzymie, olbrzymie pucle, które tak naprawdę nie wiem, gdzie one się skończą. Yy, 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 powiedzmy tam te takie w-, środkowe obrazki mam wypełnione, ale jest bardzo dużo przestrzeni dookoła i jest też również dużo jakichś takich dziur gdzieś w środku, że mi brakuje jakichś pucli i bo brakuje mi pewnej zrozumienia pewnej rzeczywistości, czy pewnych ludzi, czy pewnych sytuacji i tak dalej. I Dla mnie na przykład rozumienie rzeczywistości, układanie to właśnie w, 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 w jakąś tam całość wygląda w ten sposób, że na przykład dowiaduję się pewnej rzeczy, czy to jest z, ży-, z życia, czy z książki, czy z jakiejś, nie wiem, jakiejkolwiek konferencji, dowiaduję się pewnej rzeczy, czy na przykład z relacji międzyludzkich, prawda? Dowiaduję się pewnej rzeczy, obserwuję i nagle mi się coś wyjaśnia i ja mam taki mały kawałek pucel i ja to tak wkładam ten, w to, w nasze, w, po prostu znajduję te miejsce, gdzie to pasuje i nagle ten, ten kawałek tych pucli pasuje z trzema innymi kawałkami dookoła i ja nagle zaczynam rozumieć większą rzeczywistość. Ja nie tylko rozumiem ten kawałek, który zrozumiałam, tylko również tą, tą całą resztę, która jest dookoła. I to jest takie, a, prawda, że to rozumiem więcej, że ja rozumiem więcej niż tylko ten jeden kawałek. Zdarza mi się również tak, że na przykład d-, zrozumiem pewną rzeczywistość w moim życiu, na przykład osobistym, której do tej pory nie rozumiałam i ja nagle taki ten pucel wkładam i nagle się okazuje, że to jest jedyny pucel, który mi brakował, a dookoła mam wszystko poukładane. I nagle to jest takie wielkie aha, to o to tutaj chodzi, to o to chodzi. Mi się po prostu nie tylko rozumie tą małą rzeczywistość, ale mi się wyjaśnia cała jakaś wielka, większa rzeczywistość mojego życia. My I N F J tak działamy. Ja nie wiem, czy ty masz w głowie w pucle, czy masz to na zasadzie jakichś takich tabelek, czy na zasadzie jakichś takich innych grids. N-, n-, nie, nie wiem. Ciekawa jestem, jak to w twojej głowie działa. A u mnie to właśnie to są te takie wielkie master puzzles. Co nie? E, ale po, tak jak powiedziałam, dla nas jest bardzo łatwo. My to robimy po prostu intuicyjnie. My nawet nie wiemy, prawda, że kiedy to się dzieje. Śpimy i, i takie rzeczy się dzieją. E, w związku z tym, że my mamy właśnie taki sposób postrzegania świata i to układa nam się pewne takie właśnie wzory, nam jest bardzo łatwo przewidzieć konsekwencje działania, e, innych ludzi, czy przewidzieć konsekwencje naszego działania. Dlatego, że, dlatego my bardzo rzadko na przykład popełniamy błędy pewne, które są łatwe do przewidzenia. My tego, my takich błędów nie popełniamy, bo my wiemy, że co będzie po drugiej stronie, jak my zrobimy taki czy inny ruch. Y, Jesteśmy też, y, y, zwłaszcza my I N F J, y, y, uważani zresztą I N T J tak samo, jak, tak, jako tacy przepowiadacze przyszłości. Ja pamiętam, mi się wydarzyła taka z moich osobistych jakichś takich wydarzeń. Mm, byłam kiedyś na takim, y, przyjęciu weselnym. Y, na tym weselu, już nawet nie pamiętam, czyje to było wesele, obok mnie siedziała moja uczennica, a naprzeciwko nas na stoliku siedział jej ojciec razem z jej macochą. Y, ja miałam bardzo dobre, y, relacje z tą, z moją uczennicą. I w trakcie tego, tego wydarzenia, w, w, tam w trakcie tego obiadu, y, ci państwo, ojciec i macocha mojej uczennicy, wymienili kilka ostrych zdań. Tam była, y, Kłótnia, ale taka, powiedziałabym, kłótnia bez, bez dramatu, to znaczy nikt tam za bardzo się nie zorientował dookoła, talerze nie latały, nikt nie było, nikt, nikt nie podnosił głosu, tylko po prostu było ostre wy-, wymiana zdań tam między tym państwem i akurat myśmy, którzy siedzieli przy tym słoiku, przy tym stoliku, słyszeliśmy to, prawda? I pamiętam, że moja uczennica się bardzo zdenerwowała i mówi, pomóż mi, żeby uspokoić, żeby coś, coś zrobić, prawda? I ja mówię, uspokój się, kochanie, ci państwo się rozwiodzą, rozwiodą w najbliższym, w ciągu najbliższego roku się rozwiodą. I pamiętam, moja uczennica, ja to powiedziałam, mi się to wymsknęło, mi się to po prostu wymsknęło, dlatego, że ja po tej wymianie tych zdań ci państwo używali takie słowa, że to było takie, takie sztylety w serce i ja już wtedy wiedziałam, że ci, ci ludzie się rozejdą, prawda? Ja, ja pamiętam, jak powiedziałam to tej młodej mojej uczennicy, no wtedy ona miała ile, może siedemnaście, osiemnaście lat, ja jej to powiedziałam, wymsknęło mi się, to ona mnie ją zatkało totalnie i nic się nie stało, prawda, ona się uspokoiła i, i tyle, prawda, a potem żeśmy się rozeszli. Ona kilka lat później, dwa lata później do mnie zadzwoniła. To był bardzo dziwny taki właśnie telefon, w którym ona zada-, po, po pierwsze poinformowała mnie właśnie o tym, że ci państwo się rozeszli, a po drugie chciała mnie się zapytać, skąd ja to wiem? Skąd ja to wtedy wiedziałam, że oni się rozwiodą? Nikt tego nie przypuszczał, nikt w ogóle nie myślał o tym, bo to było bardzo dobre małżeństwo, a byłam jedyną osobą, która przypowiadała, przypowiedziała, że oni się rozejdą i właśnie ta moja uczennica chciała wiedzieć, skąd ja to wiedziałam, skąd ja to wiedziałam. No i jak tu dziecku wytłumaczyć, co to jest intuicja? Także my widzimy y, tą rzeczywistość właśnie w całości. Y, wchodzimy do lasu i widzimy cal-, cały las, prawda? My podziwiamy las, drzewa, cały ekosystem, zwierzęta, y, y, pszczółki i tak dalej, prawda? Wszystko jak to ładnie, ładnie w tej harmonii, bardzo ważne słowo dla nas, w tej harmonii, w tym symbiozie to wszystko funkcjonuje i nagle pff, wpadliśmy na drzewo, bośmy go nie zauważyli. Szczegóły nam umykają i to jest tak naprawdę nasza taka pięta achillesowa, że zajmujemy się takimi większymi sprawami, bardzo mocno w nie wchodzimy i potem nagle chodzimy do łazienki i znowu nie ma pasty do zębów. Jak ona się śmiała skończyć? No przecież dopiero co ją kupowałam. No i wiecznie tej pasty do zębów nie ma. Pamiętam, jak byłam młodsza, to ja myślałam, że mnie wykończy ta pasta do zębów. Ile razy można chodzić w miesiącu do, do sklepu i kupować pastę do zębów? E, ale oczywiście jak byłam młodsza i nie miałam pieniędzy, no to musiałam kupować pojedynczą tą pastę do zębów. Na dzień dzisiejszy ja kupuję pastę do zębów w wielkich ilościach i wystarcza mi na, na długi czas, więc ja to tak rozwiązałam ten, ten problem. E, nie biegam po jedną pastę do zębów do sklepu. Nie, absolutnie, nie mam mowy.
No właśnie to jest, to jest, to jesteśmy my. My jesteśmy tak ukierunkowani na te takie większe sprawy, na ten cały, na ten cały lot ptaka, widok z lotu ptaka, że my się po prostu nie zajmujemy tymi pierdolotami. Takie pierdoloty, że trzeba kupić pastę do zębów, albo że to trzeba kupić papier toaletowy, albo że trzeba zrobić pranie. Co nie? Pamiętam, jak byłam młodsza, to z tym praniem to też zawsze, ile razy ja się budziłam z ręką w nocniku, o, musiałam lecieć na wykład albo na jakieś zajęcia, coś trzeba było zrobić, otwieram szafę, a ja mam wszystko brudne. Ile razy mi się to zdarzyło, prawda? Na dzień dzisiejszy to już po prostu mam schematy, także ja wiem, jak temu zapobiegać, prawda? I, i absolutnie nie przykładam żadnych emocji do takich wydarzeń właśnie jak sprzątanie, czy robienie prania i tak dalej. Ja to robię z zamkniętymi oczami, mam nastawiony zegarek, buch i to robię. Mi jako I N F J-owi zajęło trochę czasu, żeby sobie wyrobić te takie schematy właśnie, żeby z tymi zajmować się tymi szczegółami. My jesteśmy bardzo słabi w tych szczegółach. To takie spojrzenie z lotu ptaka jest też z jednej strony fajne, z drugiej strony niebezpieczne w naszych relacjach z innymi ludźmi, ponieważ my również w ten sposób podchodzimy do ludzi. Poznajemy ludzi tak troszeczkę z dystansu. No ja nie wiem jak wy, ale ja na pewno nie na nikogo się nie rzucam od razu, nie jestem super przyjaciółką i tak dalej, dopóki po prostu tak najpierw takiego człowieka trochę z dystansu nie przeanalizuję. I to też się dzieje po prostu jakoś tam podświadomie, to nie jest to, że ja wkładam w to jakiś wysiłek. Tak patrzymy i kategoryzujemy bardzo często te osoby. Introwertyk, ekstrawertyk. Jakimi tematami się zajmuje, o czym rozmawia, ile mówi, jak mówi, jakie słowa używa. Czy jest bardziej związany właśnie z takimi pierdolotami, czy na przykład widzi większy obrazek, czy ma wyczucie do innych ludzi, czy to taki kawałek drewna, prawda? Więc my od razu yy, yy, jakoś tam porządkujemy tych ludzi, tak samo układamy w pewne kategorie w głowie. Z jednej strony to jest dobre, dlatego że na przykład ja jako nauczyciel mi to bardzo pomaga, yy, ponieważ widząc studentów, ja jestem w stanie, prawda, też wejść w pewne ich emocje, jestem w stanie widzieć, jakie problemy studenci mają i widzę te typy osobowościowe i w zależności od tego, z jaką osobą mam do czynienia, no to wiadomo, jeden student rozwiąże problem w ten sposób, inny w drugą, w drugi sposób. Nie jestem w stanie, nie wymagam od wszystkich studentów rozwiązania problemu w ten sam sposób, bo jest to po prostu niemożliwe, prawda? Jedna osoba ma większą intuicję, druga ma mniej. Jedna jest świetnym pisarzem, druga nie, więc to po prostu muszą być rozwią- różne rozwiązania na, na te same powiedzmy zadania akademickie. Te takie spojrzenie analityczne na człowieka to w sprawach zawodowych myślę, że to nam bardzo pomaga. Natomiast w takich sprawach prywatnych, rodzinnych, zwłaszcza jeżeli chodzi o znalezienie partnera życiowego, małżonka, małżonki, to myślę, że to jest po prostu nasza, jedna z naszych najgorszych cech, jaka tylko może być. Dlatego, że my po prostu tak samo wchodzimy w relacje z innymi ludźmi. Spotykam się z jakimś fajnym mężczyzną, no ale ja po prostu od razu mam włączone wszystkie, tutaj te wszystkie moje te takie radary i one wyłapują, czy ja chcę, czy ja nie chcę, one po prostu wyłapują każdy gest. Ja widzę, jak on chwycił za łyżeczkę, ja widzę, jak on przełyka, ja widzę, jak on się podrapał po głowie, ja widzę, jak co on ma na nogach, ja widzę, o czym on mówi, co on mówi przez cały czas, jak podszedł do kelnerki, jak co, co kelnerce powiedział, jaką kartę wyciągnął, no po prostu wszystko, wszystko, co nie? I, yy, i to jest tak naprawdę <laughs> rzecz yy, niezależna ode mnie, ja po prostu nie mogę, yy, taka bardzo naturalna, nie? Więc ona może nam bardzo mocno przeszkadzać w tym, żeby wchodzić jakoś tak bardzo spontanicznie w relacje z innymi ludźmi. No właśnie dlatego, że my patrzymy, chcemy tego człowieka, obojętnie czy to jest mężczyzna, czy to jest kobieta, w zależności, obojętne, to nie chodzi, to chodzi też również o przyjaźnie. My próbujemy tą osobę po prostu jakoś tam wsadzić w te nasze zrozumienie świata. I to zajmuje trochę czasu oczywiście. To nie jest takie spontaniczne wchodzenie w osobę i rozmawianie z osobą, z osobą teraz i w tym momencie, prawda? Bo teraz i w tym momencie ja potrzebuję z tobą porozmawiać. Tylko to jest takie troszeczkę odkładanie tej relacji na przyszłość, prawda? A zobaczymy, co z tym będzie. A tutaj widzę taki problemik. A tutaj też może był problem. My jesteśmy bardzo dobrzy właśnie w takim dostrzegania, gdzie będą przyszłe problemy, zapobiegania przyszłym problemom. Po co ja to wszystko mówię? Z jednej strony po to, żeby zdać sobie sprawę, jakie mamy dobrą cechę, to znaczy rzeczywiście jesteśmy dobrzy w takich dostrzeganiu, a zapobieganiu pewnym katastrofom, które mogą się wydarzyć. I pewne prace wykonujemy fantastycznie w związku z tym, no właśnie ponieważ mamy tą, tą wyobraźnię, wybiegamy tak mocno do przodu, jesteśmy w stanie zapobiegać pewnym katastrofom, przewidzieć pewne rzeczy i myślimy w całości, co nie? Więc jeżeli wykonujesz pewną pracę i się potwornie męczysz, to się po prostu zastanów, co nie? Czy to nie jest przypadkiem jakaś taka praca, która ciebie sprowadza do takich, do bardzo punktowych zadań, gdzie ty w ogóle nie rozumiesz, co się dzieje dookoła ciebie i dostajesz po prostu jakiejś nerwicy, co nie? Nie możesz się dogadać. Długo nie pociągniesz. Jeżeli jesteś I N F J-em, to ty długo nie pociągniesz takiej pracy. Ty musisz widzieć całość, jak to wszystko działa, prawda? Żeby, żeby się dobrze czuć, prawda? W tej, w tej pracy zawodowej. I, e, i też myślę, że to jest, po to to mówię, żeby zwrócić uwagę właśnie na te nasze relacje, e, przede wszystkim e, partnerskie, prawda? W poszukiwaniu męża czy żony, a żeby nauczyć się wyłączać właśnie tą taką analizę drugiego człowieka. Ja wiem, że to jest bardzo trudne, ale przynajmniej zdawać sobie z tego sprawę, żeby nie tworzyć problemów, zanim one jeszcze będą. Jeśli właśnie chodzi o drugą osobę, żeby żyć ta, na takich spotkaniach, czy na takich randkach, czy powiedzmy rozwijać takie relacje, relacje na tu i teraz. Żeby nie wybiegać za bardzo do, przysz- do przyszłości, bo, bo do końca życia będziemy sami. To nie, <laughs> bo do końca życia będziemy po prostu wybiegać i znajdować jakieś tam błędy czy problemy w jednej i drugiej osobie, albo potencjalne problemy, które mogą wybuchnąć tam za dziesięć lat. I w życiu po prostu nie znajdziemy tego partnera życiowego, który e, e, potrzebuje nas w tym, w tym, w tym właśnie momencie. Właśnie w tym momencie nas potrzebuje, bo w tym momencie cierpi, a co będzie za dziesięć lat nieważne. Może nas za dziesięć lat nie będzie, może mnie nie będzie za dziesięć lat, może jego nie będzie za dziesięć lat, prawda? Więc po co wybiegać tutaj do przodu i tworzyć problemy, y, które mogą nigdy nie zaistnieć. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję, jeżeli dojechałeś do końca tego <laughs> filmiku. Mam nadzieję, że Tobie w czymś pomogłam. Na pewno sama sobie pomogłam, jak powiedziałam to na głos. No i tak na zakończenie, dla przypomnienia. Ani nie jesteśmy dziwakami, ani nikomu nie robimy niczego na przekór. Po prostu jesteśmy wyjątkowi. My jesteśmy w tej mniejszości. Pozdrawiam bardzo serdecznie.